Siema. Lego Bionicle to jedna z najbardziej ikonicznych serii LEGO. Zbudowała ona dzieciństwo niejednego fana duńskich klocków, a ja praktycznie nigdy z tym uniwersum i zestawami nie miałem nic do czynienia. Może poza tym rapem, który się kiedyś pojawił.
Yo, yo, Paraka. Yo, yo, Paraka.
Więc postanowiłem to zmienić. Zobaczyłem, że na przestrzeni lat powstały 4 filmy Bionicle i zdecydowałem się, że obejrzę wszystkie te produkcje, ocenię je, a także dowiem się, czy w ogóle cokolwiek z tych dzieł zrozumiem, nie znając loru. Będzie ciekawie. Zapraszam! Uwaga, ostrzeżenie. Proszę, nie bijcie mnie z powodu tego, że czegoś w tych filmach nie zrozumiem. Będę oceniać te dzieła bez znajomości gier, komiksów czy innych rzeczy. Oczywiście na pewno bym więcej z nich zyskał i by mi się bardziej podobały, gdybym się bardziej zagłębił w ogólną fabułę, ale mam nadzieję, że moja nieznajomość Bionicle nie będzie was denerwowała podczas oglądania mojego materiału. A więc zacznijmy. Więc pierwszy film Bionicle, Maska Światła, powstał w 2003 roku i był tak jak pozostałe wydany tylko na DVD. Może poza tym czwartym, bo jako jedyny miał premierę w kinach, ale tylko w Islandii. Nie pytajcie mnie czemu. Rozpoczynamy od ekspozycji, gdzie spada kamień z nieba. Powszechnie znany jako Wielki Duch, ale tak naprawdę ma na imię Matanui. To jest Bóg w świecie Bionicle, który stworzył mieszkańców wyspy i dał im 3 prawa.
Trzy prawa. Jedność, lojalność i przeznaczenie.
Ale niestety nasz kamień ma złego brata o imieniu Makuta, który go napadł i pogrążył w śnie, a wyspę opanowały cienie. Więc dobra, potem poznajemy dwóch bohaterów, Takue i jego kolegę Jarela, który bardzo lubi wypowiadać imię swojego przyjaciela.
Takua! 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 Takua!
Takua w lawie znajduje tytułową magiczną maskę światła, lecz po chwili, gdy napływa lawa, zostaje uratowany przez Toa Tahu. Szybka lekcja, w filmach są 3 typy mieszkańców. Matoranie, najmniejsi zwykli mieszkańcy, Turagi, czyli średniej wielkości starszyzna, oraz wojownicy Toa, najwięksi z nich wszystkich. Jest 6 Toa i chronią oni pokoju. Dobra, po tej scenie Jarel i Takua idą na sportową arenę. Ogólnie to na tej arenie grają sobie w coś a la hokej z młotkami i właściwie mało ta scena wnosi do fabuły.
Per Messi, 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 Messi. Encara Messi, encara Messi, gol, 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 gol.
Ale za to dużo wnosi to, że w kolejnej scenie naszemu protagoniście wypada maska światła, co zauważa cały tłum. Potem, kiedy idą do starszyzny, dowiadują się, że maskę może posiąść tylko siódmy Toa Światła, który według legend, jak ją założy, pokona Makutę i cienie. Więc we dwójkę mają wyruszyć na przygodę, by znaleźć tego siódmego wojownika. Lecz uwaga, bo Makuta wysyła swoje dzieci, by powstrzymały naszych głównych bohaterów.
Zatruję ich jedność.
Przepraszam, panie Makuta, ale nie rozumiem, co pan gada. W dalszej części filmu Jarel i Takua podróżują po wyspie i spotkają innych Toa. Jest to dosyć nudna część tej produkcji i dopiero coś ciekawszego się dzieje, jak złoczyńcy niszczą cały gród Matoran. Ten gość ma bardzo realistyczną reakcję na zniszczenie jego domu.
Nasz gród? Zniszczony? O!
Po wielu innych perypetiach bohaterowie dochodzą do celu, którym jest tajemniczy zabytek, na który Maska Światła przeprowadza zamach terrorystyczny. Toa, robiąc, cytuję, piach trąbę
Piach trąba!
i używając craftingu z Minecraft,
Piach trąba! I ogień! <laughs> Czyli szkło!
zatrzymują wszystkich złoczyńców. No prawie wszystkich, ponieważ został jeden, który praktycznie morduje Jalera. Ogólnie nie mówiłem o tym, ale animacja się strasznie źle zestarzała. Wiem, że to 2003 rok, ale no zobaczcie, jak to wygląda. Lecz się okazuje, że prawdziwy siódmy Toa to przez cały czas był Takua, więc zakłada maskę i staje się złotym ninja, znaczy złotym Toa. Ta Ninjago ma dużo podobieństw do Bionicle. No to Takua pokonuje Złola, ale jest smutny z powodu śmierci Jalera. Lecz mimo to postanawia pójść i raz na zawsze spuścić łomot Makucie. I przepraszam, ale tej ostatniej części filmu nie zrozumiałem, a oglądałem uważnie, więc po prostu opowiem, co widziałem. Podczas walki antagonisty wraz z Herosem wpadają oni do sadzawki, gdzie wychodzą razem połączeni w jakiegoś mutanta zrobionego ze światła i ciemności. Potem otwiera on dla innych drzwi, ożywia Jalera i sam zostaje przygnieciony, lecz następnie w jakimś rytuale on ożywa, a światło na świecie zostaje przywrócone i jakaś wyspa powraca, koniec. Więc pamiętając, że nie znam loru i fabuły tej serii, co mogło sprawić, że kilku rzeczy w końcówce nie zrozumiałem, i tak powiem, że film nie jest zbyt dobry. Mało ciekawy, no i wiadomo, że animacyjnie się źle zestarzał, ale chociaż to im wybaczam. Mam szczerą nadzieję, że jakość się polepszy w sequelu. A jak już o nim mowa? Bionicle 2 Legendy Metro Nui to o wiele lepszy film niż jedynka. Ale i tak moim zdaniem jest niezbyt dobry. Nie chcę być hejterem, ba, nawet starałem się szukać dużej ilości pozytywów w tej produkcji, ale dalej mam co do niej duże problemy. Zacznijmy sobie omawiać to dzieło. Początek mi się bardzo podobał, gdyż mamy głębsze wprowadzenie nas do świata Bionicle. Poznajmy pokrótce ich technologię czy kulturę, a nie tak jak w poprzednim filmie, gdzie po prostu widzimy scenę, jak Matoranie grają se w hokeja i mówią nam o swoich trzech wartościach.
Jedność, lojalność i przeznaczenie.
Dobra, więc fabuła filmu dzieje się przed wydarzeniami z pierwszej części i polega na tym, że Toa Likan daje każdemu z poszczególnych Matoraninów po magicznym kamieniu, a potem sam zostaje złapany przez złoczyńców. Więc nasi bohaterowie z kamulcami idą do świątyni, gdzie zamieniają się pod wpływem magii w wysokich wojowników Toa. Ciekawią was ich imiona? Niestety prawie żadnego po seansie nie zapamiętałem. Gdybym wam je powiedział, i tak byście szybko o nich zapomnieli, więc będę nazywał ich po prostu kolorami. Dobra, wiecie co? Zobaczymy, czy je zapamiętacie. Nokama, Onewa, Whenua, Matau, Nuju? Wróćmy do omawiania fabuły, bo muszą oni zdobyć magiczne dyski potrzebne do dokończenia maski czasu, by potem dać je temu dziadowi o imieniu Turaga Duma. Bo pamiętacie, że Turaga to nazwa tej starszyzny z jedynki. Ogółem ten gość rządzi wszystkimi miastami i matoraninami, ale jest trochę sus. Gdyż od razu jak nasi wojownicy przychodzą z artefaktami, postanawia ogłosić, że są zdrajcami narodu i wysyła na nich tych samych złoli, co byli wcześniej w filmie. No i ogólnie to połowa trafia do lochu, gdzie poznają innego Turagę, który uczy ich odkrywania w sobie mocy i tego, by nie być rasistą.
Budowa wieży to nie jest zadanie dla niego!
Obowiązkiem Toa jest niesienie pomocy wszystkim Matoranom bez względu na plemię.
A druga połowa idzie na przygodę, by uratować tego gościa, co na początku filmu dał im kamulce, bo liczą, że im pomoże w walce, a przy okazji też sami odkrywają wewnątrz siebie moce. Więc pierwszy plus dla tej produkcji to to, że postacie mają jakikolwiek charakter. Wiem, że za to nie powinienem chwalić, bo to jest chyba podstawa fabuły, ale masce światła tego zabrakło.
Takua!
Teraz możesz rozróżnić postacie nie tylko przez to, jaki mają kolor ciała, okej, to dziwnie zabrzmiało, ale też przez to, jak się zachowują. Ogólnie nasi Toa to dosyć spoko bohaterowie. Po drugie, animacja jest o wiele lepsza. Designy postaci są ładniejsze, a sceny walki też się o wiele lepiej ogląda. Znaczy dalej jakaś piękna nie jest, ale ujdzie. No i po trzecie, historia jest lepsza, mimo że dalej jest trochę generyczna w przypadku niektórych wątków. Przykładem jest ten motyw z odkrywaniem w sobie mocy. Ale dobra, dalej w opowieści nasi herosi się spotkają i okazuje się, że ten Turaga z lochu to tak naprawdę ten Toa, którego cały czas szukali. Bo to ten sam gość, co dał im kamyczki na początku filmu, czyli Toa Likan. Ten twist był spoko, podobał mi się. A za to ten dziadyga, który jest u władzy i który wtrącił naszych dobrych koleżków do więzienia, to tak naprawdę Makuta, czyli antagonista z poprzedniego filmu. Mówię wam, Bionicle to coraz większa telenowela. No i wszyscy idą na finalną walkę ze Złolem, który do jakichś jaj wtrącił wszystkich mieszkańców. Niestety Makuta znowu jest strasznie słaby. Nie wiem, jaką ma motywację, ba, nawet nie wiem, jaki ma plan, bo film nie chciał mi tego wytłumaczyć.
Pamiętacie tę całą maskę czasu, do której nasi Toa zbierali dyski i która była bardzo potrzebna złoczyńcy? No to nie mam pojęcia, o co z nią chodzi i do czego w ogóle była ona Makucie potrzebna. Jak ją traci, to krzyczy coś o tym, że teraz nie dowie się, jakie ma przeznaczenie, czy coś, ale co to w ogóle znaczy?
Bez maski czasu całe życie będziemy musieli szukać naszego przeznaczenia.
Możecie mi napisać w komentarzu, bo nie wiem, czy czegoś nie zrozumiałem, czy co. Może po prostu jestem głupi. Dobra, no to Wakama, czyli ten czerwony, przygniata głazem Makutę i razem ze swoją drużyną transportuje mieszkańców bezpiecznie na wyspę z pierwszej części, gdzie żeby ich uwolnić, nasi Toa oddają swoje moce i stają się tymi samymi Turagami, których widzieliśmy w jedynce. Ta ostatnia scena świetnie łączy oba dzieła i naprawdę to zakończenie jest najlepszym elementem dosyć przeciętnego filmu. Bionicle w sieci mroku jest znowu lepszą produkcją od poprzednika. Ale tylko trochę. Okej, teraz się skupcie, bo możecie się pogubić, bo będę tłumaczył, kiedy dzieje się akcja trzeciej części Bionicle. Po tym jak Toa w drugiej części pokonali Makutę, to przed tym jak przetransportowali jajka z mieszkańcami na wyspę, wybrali się na przygodę, by zdobyć pozostałe jajca z Matoraninami, którą właśnie oglądamy w tej części. Z tego co zrozumiałem, to Makuta oddał Matoran temu gościowi, który wraz z tą babką są antagonistami filmu, żeby strzegli zahibernowanych w jajcach mieszkańców. Ja jednak lubię sobie wyobrażać, że Makuta po prostu nielegalnie handlował zamkniętymi w jajeczkach obywatelami jego miast. Więc nasi protagoniści idą uratować Matoran, lecz szybko dają się złapać i po ucieczce z pajęczych kokonów dowiadują się, że są zdeformowani i brzydcy.
Nie, to nie ja. Taki brzydki nie jestem.
To z powodu trucizny, którą dostali od pająków. Dziad o imieniu Norik powiedział im, że żeby znowu stali się normalni, muszą iść do mądrego stworzenia, które nazywa się Ketongu.
Ketongu, jaki King Kongu!
W międzyczasie czerwony, czyli Wakama, jest przetrzymywany u złoczyńców, gdyż jako jedyny dał się znowu po ucieczce złapać. Gdzie mamy naprawdę bardzo dobre sceny, jak antagonistka przekonuje go, by przyszedł na ciemną stronę mocy, co nawet jej się udaje przez jakiś czas. Czemu nasz bohater miałby dokonać tak drastycznej zmiany? Bo nie dość, że buzuje w nim ta wcześniej wspomniana trucizna, to jeszcze ten zielony, za przeproszeniem idiota, wyzywa go przez cały film, że jest słabym liderem. Ale pod koniec Wakama staje się dobry i godzi się z zielonym gościem, więc mu wybaczam. Zdecydowanie najlepsza część filmu. Minusem jest tylko to, że wielki plan naszego czarnego charakteru to przebudzenie Makuty. Mam go dość, zostawcie Makutę w spokoju. Za to Toa, gdy docierają do Ketongu, dowiadują się, jakim on jest gigaczadem. Nie dość, że mówi na początku, że im nie pomoże,
Czy pomożesz nam odzyskać Wakamę?
To dodatkowo porozumiewa się w takim języku, a jak finalnie dołącza do walki, nic nie robi poza dobiciem złola, ale chociaż ich zamienia pod koniec do swoich normalnych wersji. Film, jak mówiłem, trochę lepszy od Legend Metro Nui, ale dalej jakiś świetny nie jest. Mam nadzieję, że czwórka go przebije. Bionicle Narodziny Legendy to najlepsza z czterech części. Niestety o niej mam zdecydowanie najmniej do powiedzenia. Bałem się obejrzeć ten film,
Ja się trochę cykam. Bo się trochę cykam.
bo ogólnie wyszedł on po kilku latach od poprzedniego, omijając praktycznie najważniejszą część historii serii Bionicle. I pierwsza scena w tej produkcji to to, że wielki duch Mata Nui wstaje, ale wystrzeliwuje siebie w kosmos po tym, jak Makuta przejmuje nad nim władzę. Okej, dużo się stało między filmami, ale o dziwo reszta filmu mi się naprawdę podobała. Zacznijmy od animacji, którą robi tym razem inne studio, bo to, które stworzyło Klacza Powersa. Walki czy designy postaci są po prostu lepsze i widać duży progres. Historia jest również całkiem dobra, bo Mata Nui musi się odnaleźć na nowej planecie, gdzie wraz z nowymi spoko bohaterami postanawia uratować wioskę i pogodzić plemiona, bo w tym świecie, żeby rozwiązać konflikt, trzeba się klepać na arenie walk. Na tym przedsięwzięciu zarabia ten biały gostek, który był moją ulubioną postacią w tym dziele.
Ja jestem Agori, chociaż inni nie są tak przystojni jak ja. <laughs> Możesz już się śmiać.
Czemu? Uwaga, bo to jest naprawdę duży spoiler, bo w finale się okazuje, że to on stał za tym wszystkim i współpracował z antagonistami. Szkoda, że go szybko pokonują, ale twist niczego sobie. Dodatkowo w tym filmie gra aktor głosowy Jaya.
Ja wiesz, wyszukałem to dawno temu w sekretnej komnacie.
Największym minusem produkcji jest to, że widać, że planowali kolejną trylogię filmów, bo samo zakończenie jest otwarte i zapowiada kolejne części, które niestety nigdy się nie ukazały, ale to nie zmienia faktu, że Narodziny Legendy to zdecydowanie mój faworyt. Podsumowanie. Więc tak, to były filmy Bionicle. Nie powiem, była to ciekawa przygoda się z nimi zapoznać, mimo tego, że niezbyt je polubiłem. Zdecydowanie mają one swoje dobre, jak i złe elementy, posiadają także swój urok, klimat, no i bardzo interesujący świat. Nie żałuję, że je obejrzałem. Lecz czy kiedyś do nich powrócę? No, raczej nie. A więc to jest mój finalny ranking. Numer 4. Maska Światła. Pierwsza odsłona się źle zestarzała pod względem animacji, ale historia nie jest wcale lepsza. Jest przewidywalna, mało ciekawa, a zarazem w końcówce strasznie pogmatwana. Postacie prawie nie mają charakteru i film mi się w ogóle nie podobał. Miejsce trzecie. Legendy Metro Nui. Duży skok jakości pojedynce, bo był tu i spoko twist, lepsze budowanie świata oraz większy nacisk na rozwój naszych Toa. Fabuła jest dalej prosta, a antagonista jest słaby i nawet nie wytłumaczyli w tym dziele jego planu.
Zakończenie to najlepsza część tego filmu, ale i tak nie jest to zbyt dobra produkcja. Miejsce drugie, W sieci mroku. Sceny ze złoczyńcami są tu świetne, jest też więcej dobrych elementów, ale dalej to jest tylko trochę lepsze od poprzednika. No i miejsce pierwsze, Narodziny Legendy. Po prostu najlepiej się bawiłem przy tej czwartej części. Zwrot akcji z antagonistą był nieironicznie lepszy niż w niektórych filmach Disneya, animacja i muzyka też trzymały poziom i bohaterowie byli najlepsi z tych czterech filmów. Jak wspominałem, to nie jest jakieś świetne, ale zdecydowanie to najprzyjemniejsze dzieło z tych wszystkich, które omawiałem w materiale. Więc ostatnie pytanie. Czy teraz zostałem fanem serii Bionicle? Nie, ale rap mają fajny.
Yo, yo, Paraka.